Bardzo serdecznie zapraszam do pierwszego LO imienia księcia Adama Jerzego Czartoryskiego w Puławach. Mam zaszczyt być uczniem tego liceum i wszystkim, którzy się jeszcze wahają, jaką szkołę wybrać, śmiało polecam. Jest tam miła atmosfera, są ciekawie prowadzone lekcje i dużo się dzieje. Szkoła proponuje nowe profile dostosowane do potrzeb uczniów, wymogów rynku pracy i wymogów rekrutacyjnych na studia. Proponowane są kierunki: matematyczno-fizyczny, biologiczno-chemiczny, matematyczno-geograficzny i humanistyczny. Nasze liceum ma najwyższą 100-procentową zdawalność egzaminu maturalnego. W szkole czuję się bardzo dobrze. Mam wspaniałych kolegów i koleżanki, pomocnych nauczycieli. Przerwy w tej szkole to czas na odpoczynek, porozmawianie z przyjaciółmi, nauczenie się na sprawdzian, a nawet wyjście do sklepu. Zapraszamy do naszej szkoły.